Cześć! W tym filmie opowiem o pulpitach w naszym CRM, czyli nowoczesnych dashboardach, które pozwalają w jednym miejscu agregować najważniejsze dane z całego systemu. Dzięki pulpitom możesz szybko analizować wyniki, monitorować postępy i mieć pełny obraz tego, co dzieje się w firmie. W systemie mamy dwa rodzaje pulpitów: moje pulpity oraz pulpity publiczne. Moje pulpity to prywatne dashboardy, które widzisz tylko ty i możesz je dowolnie konfigurować pod swoje potrzeby. Pulpity publiczne są natomiast dostępne dla wszystkich użytkowników systemu. Każdy może je przeglądać, dzięki czemu cały zespół pracuje na tych samych, aktualnych danych. Każdy pulpit to zbiór widgetów, czyli interaktywnych elementów prezentujących dane w różnych formach. Możesz mieć kilka własnych pulpitów, a na każdym z nich umieścić dowolne widgety, które najlepiej odpowiadają Twoim zadaniom. Dodajmy sobie przykładowy widget na naszym pulpicie. Po kliknięciu ikony plusa możemy wybrać widgety z domyślnie utworzonych przez system. Wystarczy, że wybierzemy na górnym pasku, jakiego modułu ma dotyczyć widget i zaznaczymy te, które chcemy dodać do naszego pulpitu. Po kliknięciu ikony Zapisz, widgety zostaną dodane. Domyślne widgety to gotowe propozycje, które możesz dodać jednym kliknięciem. Jeśli jednak potrzebujesz czegoś bardziej dopasowanego, możesz stworzyć własny prywatny widget. Wystarczy po dodaniu widgetu przejść do jego edycji. W górnej części wybierzemy dane, jakie chcemy agregować na danym widgecie za pomocą filtrów i odpowiednich wartości. Po kliknięciu w nazwę możemy ją zmienić. Następnie możemy wybrać sposób przedstawienia widgetu. Wśród dostępnych rodzajów znajdziesz wykresy słupkowe, poziome i pionowe, wykresy kołowe, wynik w postaci liczby, tabele oraz lejek, jeśli widget dotyczy szans sprzedaży. Dzięki temu możesz wizualizować dane dokładnie tak, jak jest Ci wygodnie. Tak utworzony widget możemy również udostępnić dla innych użytkowników systemu. Po udostępnieniu danego widgetu publicznie, będzie on widoczny w zakładce Publiczne po wybraniu odpowiedniego modułu. Jeśli chodzi o uprawnienia, zwykły użytkownik może przeglądać pulpity publiczne, a także tworzyć i edytować swoje prywatne pulpity. Osoby z uprawnieniami edycji lub administratorzy mogą dodatkowo zarządzać pulpitami publicznymi, udostępniać je innym oraz edytować widgety na poziomie całej organizacji. Na pulpicie możesz także zarządzać kolejnością widgetów. Wystarczy je przeciągnąć, aby ustawić najważniejsze dane na samej górze. Edycja widgetów daje szerokie możliwości. Możesz edytować poszczególne widgety, dostosować ich widok na swoim pulpicie, zmienić wielkość czy kolejność. Pulpity w naszym systemie to ogromna wartość biznesowa. Pozwalają na szybki i całościowy wgląd w sytuację firmy. Dzięki nim podejmujesz lepsze decyzje, szybciej reagujesz na zmiany i masz wszystkie kluczowe informacje zawsze pod ręką. Zachęcam do tworzenia własnych pulpitów i korzystania z ich możliwości w codziennej pracy.